Mięśnie to nie tylko sylwetka na plaży. To jeden z najważniejszych narządów metabolicznych, który chroni Twoje zdrowie i mózg. Dzisiaj opowiem o 5 korzyściach budowania masy mięśniowej i dlaczego powinieneś wpleść trening siłowy czy też oporowy w swoją regularną rutynę aktywności fizycznej. Numer 1 to glukoza, wrażliwość na glukozę, insulinooporność. Masa mięśniowa jest jednym z najważniejszych elementów, który wpływa na naszą wrażliwość insulinową i tak naprawdę na nasze zapotrzebowanie energetyczne. Dla budowania masy mięśniowej nasza masa mięśniowa jest bardzo aktywnym narządem metabolicznym, która właśnie wykorzystuje i glukozę, i kwasy tłuszczowe, czy też trójglicerydy jako źródło energii. I im więcej masz tej masy mięśniowej, tym zdecydowanie zwiększa się Twoje zapotrzebowanie energetyczne, ponieważ to właśnie sucha masa mięśniowa, przede wszystkim masa mięśniowa najbardziej zwiększa zapotrzebowanie energetyczne i taką naszą podstawową przemianę materii, czyli to, ile potrzebujemy energii, żeby po prostu funkcjonować i żeby utrzymywać na przykład tę masę mięśniową. Więc w ten sposób można powiedzieć, że w teorii przyspieszasz swój metabolizm, ale to właśnie odpowiednia masa mięśniowa też wpływa na wrażliwość na glukozę, wpływa na wrażliwość insulinową. Im więcej tej masy mięśniowej masz, tym prawdopodobnie lepszą wrażliwość glukozowo-insulinową będziesz utrzymywać. Oczywiście w tym filmie odnoszę się do naturalnych treningów siłowych, czy też bez wspomagania zewnętrznymi środkami, bo tam oczywiście to niesie ze sobą też bardzo ogromna masa mięśniowa, nienaturalnie zbudowana, niesie ze sobą już konsekwencje, ale naturalnie zbudowana, nawet duża masa mięśniowa jest dla nas bardzo zdrowa. I zdrowie metaboliczne jest to jeden z podstawowych elementów. Jeżeli tej masy mięśniowej masz też więcej, możesz pozwolić sobie na większą ilość kalorii, co może Cię uchronić też przed odkładaniem tkanki tłuszczowej, ponieważ właśnie to Twoje zapotrzebowanie energetyczne jest większe. Oczywiście, żeby zbudować odpowiednią masę mięśniową, trzeba na to poświęcić naprawdę dużo czasu, ponieważ budowanie masy mięśniowej jest procesem powolnym poza osobami początkującymi na siłownię, ale zdecydowanie warto ten czas poświęcić długofalowo i cały czas ten trening siłowy właśnie budować, żeby po pierwsze wspierać wrażliwość glukozowo-insulinową i wspierać nasz metabolizm. Numer 2 to mitochondria i produkcja energii. Nasze komórki mięśniowe zawierają tysiące mitochondriów, czyli tych tak zwanych elektrowni komórkowych, które produkują energię. I w badaniach wykazano, że to właśnie osoby, które trenują, mają zdecydowanie więcej tych mitochondriów nawet w starszym wieku. I tutaj nawet o 20 lat jest ta różnica, że osoby, które trenują w wieku 40 czy 60 lat, mogą mieć poziom mitochondriów czy zdrowie mitochondriów na poziomie osób o 20 lat młodszych, które nie trenują. Jest to jeden z podstawowych elementów, żeby dbać o zdrowie właśnie, o prawidłową produkcję naszej energii. Jeżeli chodzi o mitochondria, jeżeli chodzi o zaburzenia pracy mitochondriów, ich uszkodzenia, mitochondriopatię, to Problemy z mitochondriami prawdopodobnie są jednym z podstawowych elementów wszelkich chorób chronicznych, czy to problemów właśnie z cukrzycą, czy nawet innych chorób chronicznych, to właśnie mitochondria mogą być jednym z tych elementów, które właśnie nie domagają, które są problematyczne i które wpływają na rozwój chorób. I nie ma lepszej metody dbania o mitochondria niż właśnie trening. Ogólnie trening, ale w tym trening siłowy. I tutaj jeżeli chodzi o suplementację NMN, NAD+, czy inne rzeczy, które mają wspierać właśnie zdrowie mitochondriów, czy PQQ, Q10, PQQ i Q10 akurat może być w pewnym stopniu, mogą być w pewnym stopniu korzystne, ale to właśnie trening powoduje, że zwiększa nam się naturalnie właśnie poziom NAD+, czyli tego elementu związanego ze zdrowiem mitochondriów i ze zdrowiem metabolicznym, i to właśnie mitochondria odpowiadają za to, żeby i to właśnie trening siłowy odpowiada, żeby te mitochondria odpowiednio pracowały, żeby się nie starzały te mitochondria, żeby mitochondria się naprawiały, żeby się regenerowały i żebyśmy mieli odpowiednią ilość mitochondriów, bo te mitochondria tak jak najbardziej też możemy wraz z wiekiem tworzyć nowe, za to odpowiada m.in. PGC1-alfa i zdrowie mitochondriów jest jednym z wyznaczników naszego ogólnego zdrowia, dlatego trening tutaj jest absolutnie podstawą. Numer 3. Zdrowie hormonalne. Nasza masa mięśniowa może wpływać na zdrowie hormonalne, na poziom testosteronu, na poziom IGF-1 czy też BDNF, czyli takiej odżywki dla naszego mózgu. W ogóle większa masa mięśniowa jest bardzo mocno powiązana ze zdrowiem mózgu i z mniejszym ryzykiem chorób neurodegeneracyjnych. Co do testosteronu, są badania, które jasno wskazują, że niższe BMI jest związane z wyższym poziomem testosteronu i zależność jest w zasadzie liniowa. Tutaj też, jeżeli ktoś ma bardzo dużą masę mięśniową, to BMI nie będzie do końca odzwierciedlać jego prawidłowej masy ciała, tak? No bo BMI jest takim ogólnym wyznacznikiem masy ciała i wynik powyżej 25 już będzie wskazywał na nadwagę czy wyższe wyniki na otyłość. Jeżeli ktoś ma bardzo dużo rzeczywiście tej masy mięśniowej, to może mieć to BMI wyższe, ale poziom tkanki tłuszczowej mniejszy. Dlatego też takim nowszym, lepszym wskaźnikiem, ale nie takim prostym do zbadania populacyjnie, jest na przykład obwód talii, czy stosunek właśnie talii do wzrostu i wtedy rzeczywiście możemy powiedzieć, czy te BMI wyższe, czy wyższa masa ciała jest związana z odpowiednią masą mięśniową, czy też z tkanką tłuszczową, bo jeżeli mamy większy obwód pasa, to właśnie najczęściej jest to wyznacznik właśnie nadmiernej tkanki tłuszczowej. Dlatego też, jeżeli mamy większą masę mięśniową, prawidłową sylwetkę, bo te proporcje sylwetki przeważnie będą wtedy dużo lepsze, wpływa to na nasze całe zdrowie hormonalne i na samopoczucie. I przykładowo możemy mieć dwie osoby, które ważą na przykład 100 kg, jedna osoba i tego samego wzrostu, załóżmy, że to są mężczyźni, i jedna osoba może mieć tej tkanki mięśniowej dużo więcej i może mieć BMI na poziomie nawet 30, tak? Czyli powiedzmy, że to jest osoba, która ma tam 1,80 m z kawałkiem.
A druga osoba z kolei nie trenuje, ma bardzo duży obwód talii, też ma tę samą masę ciała, te same BMI, ale ma właśnie ogromny poziom tkanki tłuszczowej, dużo wyższy niż osoba z wysoką masą mięśniową i tutaj może być nawet poziom, powiedzmy, że ta osoba bardzo mocno wysportowana ma poziom tkanki tłuszczowej na poziomie 15%, a osoba z nadwagą czy nawet z otyłością ma ten poziom tkanki tłuszczowej na poziomie 30-35, więc różnica jest ogromna mimo tej samej masy ciała. I oczywiście zdrowie tych dwóch osób, po prostu patrząc na poziom tkanki tłuszczowej, tkanki mięśniowej, samo w sobie to już będzie determinowało poziom ich zdrowia. Numer 4 to starzenie i długowieczność. Obecnie wiemy, że masa mięśniowa, większa masa mięśniowa, z im większą masą mięśniową wchodzisz w czwartą, piątą, szóstą dekadę, tym mniejsze ryzyko chorób chronicznych, tym lepsza odporność, mniejsze ryzyko chorób neurodegeneracyjnych i mniejsze ryzyko nowotworów. Ponieważ właśnie wydaje się, że masa mięśniowa jest w pewnym stopniu też rezerwuarem naszej odporności, wpływa na naszą odporność. I tutaj bardzo ważna sprawa. W czwartej dekadzie zaczyna się powolny spadek siły mięśniowej, w piątej dekadzie on mocno już przyspiesza i cały czas tę siłę mięśniową potem oczywiście szybko tracimy. Z kolei masę mięśniową zaczynamy tracić bardziej w piątej dekadzie, co pokazuje, że właśnie najpierw tracimy siłę mięśniową, a dopiero potem masę mięśniową i to jest taki pierwszy wskaźnik, powiedzmy, że starzenia się naszych mięśni. Temu możemy w pewnym stopniu przeciwdziałać, oczywiście nie całkowicie, ale to jest kluczowa kwestia, żeby w czwartą dekadę naszego życia, w czwartą, piątą dekadę życia wchodzić z optymalną masą i siłą mięśniową i jak najbardziej zapobiegać spadkom tej siły i masy mięśniowej. Inną rzeczą, która jest tutaj też bardzo istotna, to większa siła i masa mięśniowa zapobiega sarkopenii, czyli no właśnie utracie tej bardzo szybkiej masy mięśniowej, jeżeli ktoś tę masę mięśniową ma już niską i traci ją dosyć szybko, przede wszystkim, bo nie ma braku, ma brak właśnie treningów siłowych, treningów oporowych, to prowadzi do sarkopenii, bardzo niskiej masy mięśniowej i to prowadzi do różnych problemów zdrowotnych. Dodatkowo masa mięśniowa czy siła mięśniowa jest bardzo mocno też powiązana ze zdrowiem kości i właśnie szczególnie u kobiet, ale też u mężczyzn starszych osteoporoza jest bardzo powszechna, szczególnie właśnie jeżeli nie ma tego treningu siłowego i oprócz witaminy D3, wapnia, to w zasadzie trening siłowy jest podstawową rzeczą, żeby tę masę kości, zdrowie kości wspierać. Bez treningu siłowego naprawdę ciężko zatrzymać gęstość mineralną kości w starszym wieku. No i co bardzo ważne, jeżeli mamy odpowiednią masę i siłę mięśniową, przede wszystkim siłę mięśniową, to zapobiega to upadkom, złamaniom i innym kontuzjom, bo po prostu jeżeli ktoś ma na przykład silny chwyt, to jeżeli gdzieś się poślizgnie, to może złapać się jakiejś poręczy, może się przytrzymać i po prostu zapobiegać upadkowi. A jeżeli mamy większą siłę mięśniową, większą masę, gęstość mineralną kości, to może to zapobiec temu, że jeżeli nawet się przewrócimy, to żeby ta ręka, noga czy jakaś inna kość po prostu się nie złamała. Absolutnie kluczowe elementy dla naszego zdrowia. No i numer 5. Odpowiednia siła mięśniowa. Treningi siłowe budują takie poczucie sprawczości, budują bardzo często rutynę, budują odporność psychiczną na stres, regulują stres. Dla wielu osób w ogóle trening siłowy jest taką metodą regulacji stresu, budowania właśnie tej odporności na stres. Wpływa to też bardzo mocno na nastrój i znowu jest jednym z podstawowych elementów zdrowia. Co ważne, badania naukowe wskazują też, że większa masa mięśniowa i zadowolenie z własnej sylwetki bardzo mocno wspiera zdrowie seksualne, wpływa na naszą pewność siebie i na to zdrowie seksualne, które szczególnie wraz z wiekiem może być problematyczne, więc jest to też kluczowy element takiego w ogóle postrzegania samego siebie, postrzegania własnego ciała, pewności siebie, zdrowia seksualnego, funkcji seksualnych, psychiki, budowania właśnie rutyn, budowania odporności psychicznej czy wpływania na nastrój. Także pod tym względem trening siłowy, aktywność fizyczna jest naprawdę bardzo ważna. A w moich programach premium uczę, jak budować masę mięśniową bez kompromisów dla zdrowia, z pełnym wsparciem dla mózgu, dla hormonów i dla długowieczności. Link w opisie. A ja już dziękuję Ci za oglądanie. Mam nadzieję, że trenujesz siłowo, a jeżeli nie, to ten film przekonał Cię, żebyś dodał trening siłowy do swojej regularnej rutyny. A jeżeli już trenujesz, to daj znać też, jak często i jaki trening wykonujesz. Ja już się z Tobą żegnam i do zobaczenia za tydzień.